Witam Was, panowie. Dzisiaj będziecie mieć challenge ze składaniem drążka. Tutaj macie przygotowane swoje paczki. Darek, tu jest twój drążek, a Oskar, tu jest twój drążek.
Mhm.
Macie 15 minut, aby zdążyć złożyć cały drążek. Jesteście gotowi na to?
To się okaże, będzie w praniu.
Oczywiście. Oskar, pamiętaj, żeby otworzyć paczkę, zanim zaczniesz składać drążek, aby było ci trochę lepiej.
Pamiętaj, w środku jest instrukcja, jakbyś nie był w stanie, wiesz, tam.
Ja bez instrukcji sobie złożę, także spokojnie.
Dobra.
I kto przegra, będzie mieć do zrobienia w sumie do wyboru albo pompki, albo przysiady. Ok?
Oskar, co wybierzesz?
Z obciążeniem dodatkowym.
Słodka tajemnica, słodka tajemnica.
Ja jestem gotowy.
Dobra, super. To co, zaczynacie?
Lecimy.
No to ja włączę stoper.
Odpalaj stoper i lecimy.
No. Nie wiem, czy dojść do drugiej strony, bo trzeba umieć czytać.
Właśnie to samo miałem pytać ciebie. Zobacz, mamy to samo poczucie humoru.
Składałeś kiedyś meble z Ikei?
Tak, ale tam nie ma śrubek, więc będziesz miał challenge.
Wydaje się dwa razy prostsze.
No panowie, czas leci. Proszę otwierać.
A to już leci?
Proszę otwierać paczki.
Jejku! Szybko, szybko. Trzeba pomóc ci?
Nie, dzięki, dzięki.
Tutaj musisz to wziąć tam.
Mam ten telefon pod ręką, w razie czego do przyjaciela zadzwonię.
Spoko, spoko.
Z wrogami się nie spoufalam.
Dobra, dobra, masz rację. Powodzenia w składaniu.
Dzięki, wzajemnie.
Spoko, niedużo tego. Dobra, instrukcja na spokojnie.
Spokojnie, spokojnie. Nie denerwuj się, Darek, nie denerwuj się.
I cyk. Ja się nie denerwuję, jestem bardzo spokojny.
Oddychaj głęboko.
Tak, tak, tak.
Jakoś to będzie.
Jest wszystko ok. Jak tam u ciebie, dobrze?
Tak, ale śrubek mi nie dali, ty.
Nie dali ci śrubek, no niesamowite.
Nie dali mi śrubek. Ja mam chyba samoskładający się.
No to złożysz bez śrubek, też dasz radę. Cyk, cyk, dobra, tu mam.
No dobra, ale...
Może ktoś ci ukradł.
Ciekawe kto. Coś myślałem, że mniej śrubek potrzeba.
No dalej, Oskar. Czego ci trzeba?
Ty no patrz, śrubki tam były, niesamowite.
O Boże, co za łoś, no patrzcie. Darek, grasz nie fair, grasz nie fair.
Dobra, cyk, cyk. Daj spokój, i tak sobie poradzisz, Oskar. Za łatwo byś miał.
Skąd ta zmiana nastawienia w moim kierunku?
Chcę ci dać trochę szansy. Cyk, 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 cyk. No ja już kończę zaraz, a ty?
Ja już zaczynam.
O, widzę, że tu wszystkie mniejsze elementy poukładane pięknie, a tam troszeczkę
To jest gra pozorów, to jest
Bałagan jak zawsze.
bałagan.
gra pozorów.
To jest gra pozorów, Oskar i tak nie złoży, tylko udaje, że składa.
Zobaczymy, kto lepiej udaje w takim razie.
O, widzę, Oskar, chyba coś się pomyliło.
Ty tam, pilnuj swoje instrukcje lepiej. Ja tam gonię.
Panowie, zostało 5 minut.
Ja dam radę, spokojnie.
Szybko, szybko. Jak ci idzie?
Świetnie.
Dobrze.
Ja przede wszystkim super się bawię.
<laughs> Darek, jak ci idzie?
Ja już składam drugi raz, bo już
Widzę, że Darek jest mega wczuty.
Właśnie widzę.
złożyłem, rozłożyłem i...
Zaraz będą podciągnięcia tutaj.
Oczywiście.
Darek, zapomniałeś o czymś, proszę.
A, czekałem na to.
Naklejka! Możesz gdzieś tutaj sobie nakleić, będzie piękna ozdoba.
Idealnie. No pewnie.
Oski, proszę, to dla ciebie. Chociaż ty jeszcze jesteś w dalszym etapie, ale przyda się.
Dziękuję, Boże, jak mi miło. Jestem trochę wolniejszy. <laughs>
Patrzę, co tu się dzieje. No, chłopaki, jestem zdziwiona, że wam tak dobrze idzie.
Aniu,
Ale dalej jestem ciekawa, kto wygra.
wiesz, że mam sprawne ręce. Wynik jest oczywisty.
Coś jest nie tak, czekaj. Sprawdźmy, czy... Tu masz o, niedokręcone.
Jak nie nakręcone?
A to musi być...
Widzieliście, jak gumę rozciągał? On po prostu ma za dużo siły, to ja podkręciłem, nie? Teraz ja sprawdzę udarka, co tam słychać.
To musi być mocno dokręcone, bo tak to jest niebezpieczne.
No, prawie, prawie.
Koniec.
Tu jeszcze.
Ha.
Ha. <laughs>
Koniec.
I po drugiej. O, tam, tam, tam.
Cholera.
<laughs>
Koniec. Skończone. Wszystko dokręcone ładnie.
A.
Ach.
That's what he says.
No i mamy zwycięzcę. Gratuluję ci.
Dziękuję ci, Aniu. Sprawdźmy, czy działa drążek.
Gratuluję. No, zobacz, czy dziad się nie załamie.
Ach, spokojnie.
Dobrze.
Mogę się podciągnąć.
Patrz, jaki spocony.
Dobrze.
Widzicie, dwie
Dałem z siebie wszystko.
osoby, tyle potu. I na co to wszystko? Jak ja teraz obok jestem. Działa? No działa, pewnie, że działa.
Ale podciągnięcie. Klasa, klasa.
No całkiem wyrównany pojedynek, całkiem wyrównany.
Musiałem dać ci trochę fory.
Byłeś trochę z tyłu.
Musiałem dać ci trochę fory, żeby kibice mieli jakieś emocje.
No. Musiałeś mieć pomoc, to jest nie fair.
No, przez chwilę szliście łeb w łeb.
Przez chwilę.
Ale no, co jak co, Darek, to nie było trudne wyzwanie, jakby było
Masz rację, nie było, ale na końcu i tak wiadomo, kto wygrywa.
całkiem proste było to w złożeniu. Jakby instrukcja była prosta, śrubki takie same, kijki takie same.
A masz rację, tylko na początku nie szło ci za bardzo i ktoś się śrubki podebrał.
Ciekawe kto. Ciekawe kto. Ja mam zawsze powolny start, nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz.
Ja nie wiem, ja jestem... Ja zacząłem szybko i skończyłem szybko.
Tak naprawdę podglądałem ciebie i zrobiłem to samo, ale szybko nadrobiłem.
No ale koniec końców ty i ty złożyłeś idealnie drążek, wszystko się zgadza, sprawdziłam.
Koniec końców oboje mamy na czym się podciągać.
Więc gratuluję wam, ale no wygrany tylko jest jeden. <laughs>
I to zawsze jest Darek, kurwa.
No cóż, Oskar, takie życie. Ale nasza rywalizacja jest zawsze zacięta.
Nazwę syna Darek po tobie, wiesz, żeby zawsze mógł wygrywać.
Nasza rywalizacja jest i tak zawsze zacięta, ale i tak wiadomo, kto wygrywa na końcu.
Ja po prostu lubię przegrywać, tak już mam.
Było świetnie.
Było cudowne.
Panowie, jestem z was dumna. No ale Oskar, przegrałeś o włos.
Starałem się jak mogłem, no.
Niestety musisz zrobić teraz przysiady albo pompki. Co wybierasz?
Chyba wybiorę przysiady, ja tam górę pomijam, nóg raczej nie.
Przysiady? Dobra, to tu jest twoje obciążenie i masz do wykonania 10 przysiadów.
Jeszcze dasz radę, Oskar.
Jeszcze tylko 6.
Darek, twoje wsparcie jest nieocenione.
Znaczy, mogę ci pomóc i mogę wejść na barana, jeśli chcesz.
Tylko 6, 5.
No nie, ja to sobie sam radzę zazwyczaj. Nie potrzebowałem pomocy, skręcenia.
Jeszcze 18.
Jeszcze 18.
Tak.
Dawno mnie na matkę nie było.
O i ostatni to chyba był, tak?
<laughs> Tak, jest 10. Mam dla ciebie jeszcze coś ekstra, bo widzę, że masz dużo sił chyba, co?
Super. Całkiem sporo, to prawda.
Skręciłeś drążek, to akurat będziemy mieć jeszcze jedno fajne ćwiczenie, wznosy prostych nóg.
Ale czad.
Pokażę Ci, jak to wygląda. Łapiesz się na drążku i prosto nogi kierujesz do drążka, dotykasz nogami.
Aha. Alright.
Ok?
Dobra, spróbuję.
Masz do zrobienia...
Do
Ile mu damy, co?
Dobra, nie ma co tutaj Oskara zbytnio przemęczać.
<laughs> Zrób 6.
6?
6? Myślałem, że 60.
6 zrób, 6.
No dobra.
Już zrobiłeś przysiady, to...
Dobra, niech będzie.
Dawaj. Super.
Oskar nie jest taki zły.
Dzięki, Darek. Ty też jesteś spoko.
Jeszcze trochę.
I ostatni raz. Ekstra. No i brawo.
Dzięki.
Dobra robota, naprawdę.
No, wiem, poczułem to pod sobą, że wykonałem kawał dobrej roboty.